Prezes okulary założy. Prezes będzie dzisiaj yy, buldaka jadł w okularach. Jakiej firmy? Made in Italy. Yy, okulary Gucci.
Smacznego.
Chuju złoty, kurwa mać.
Tak się prezentuje. Tylko nie wyjeb na klawiaturze. Jak na tym memie z tego. Dobra, lepiej bez muzyki będziemy to jeść. Tylko weź tak ten talerz tak pokazuj.
Chryste Maryjo, nie.
<laughs> Pierdolę. Marek dostał więcej, ja mam inaczej ułożone. Inaczej ułożone mam. Po prostu.
No, już to kurwa czuję.
A pa jak to się klei w ogóle? Jakby ser tu był jakiś dodany.
Jebać K U R W E J O J K A. trzy złote. Dane osobowe Jojka.
O chuj.
Imię Maksymilian Łukasz Stożek, pseudonim Balerina.
To jest ten X trzy.
Karina.
O chuj.
I wiecie, ile ja musiałem się najeździć, żeby go kupić?
trzy złote. Robaczku, banuj tego nowego moderatora, co ma nick Pawik, on banuje ludzi bez powodu i śmieje się na czacie z ciebie i twojego dziecka.
Poczekaj, teraz bez... Teraz... Teraz bez donate'ów, teraz bez donate'ów, bo nie damy rady z donate'ami tego jeść.
Giertych z T I K T O K Amros.
Ty już to spróbowałeś?
trzy złote. M A R A S to znowu ja Giertych z T I T K O K A C O do grupki został.
Teraz bez donate... Bez donate'ów teraz. Teraz bez donate'ów. Wiecie, ile musiałem się najeździć, żeby to kupić? Musiałem to kupić w Dealzie. sześćdziesiąt kilometrów ode mnie. sześćdziesiąt kilometrów ode mnie musiałem to kupić. Tyle się musiałem najeździć po to, żeby to zakupić, bo nigdzie tego nie było. Tylko same były X dwa i tak dalej. A to jest X trzy. Nie da rady tego zjeść.
A, kurwa pali. A. E, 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 wody. E, nie, e,
Nie, nie, bez wody trzeba. Nie, wody nie można.
no.
Ale serio, ostre to jest mocno.
O kurwa. O kurwa.
Kto nie zje, to robi zadanie. Dobra? Kto nie zje, to zadanie musi zrobić. Co ty płaczesz?
Kurwa ostre.
Nie wiem, czy dam radę to zjeść. O kurwa. Ej, mocno ostre to jest.
Aha.
O. Jaką gęstą ślinę mam. Jeszcze jakieś papryczki tu znajduję. Patrz. Nie wiem, czy dam radę to zjeść. A ty? Nie dasz rady? Przegrany. <laughs> Mocne?
Aha. O kurwa.
Dasz radę? Ale będzie sranie po tym.
Jak w niedzielę po K F C.
Ale się spocił pod pachami.
O. A. A.
Ej, no płaczę, patrz.
A.
Patrz,
A, kurwa, ostre! A, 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 poli, a, język, e!
O mi tak samo. Ej, spuchły ci te. Ej, spuchły, bo te. Pokaż z bliska, jak ci łzy lecą. Przez ile czasu nie można popijać? Napisz ta szybko. Przez ile czasu popijać nie można? O kurwa. Już mi się ręce trzęsą. Żyjesz?
Mhm.
<laughs> Pokaż jeszcze z bliska. Oni mówią, że to ketchup, więc i tak łzy lecą po keczupie z oczu.
Mhm.
Marek jak dziewczyna teraz wygląda.
Kurwa, ostre.
Mnie palą te język najmocniej teraz.
Okej.
<laughs> Ale będziesz miał sranie po tym, ja pierdolę. Ej, patrzcie, co z nim się dzieje. Całe oczy <laughs> czerwone ma. Znaczy załzawione. Aż kataru dostałem. Już włączam donaty. Mówiłem, że tylko zjemy bez donate'ów, a tak to włączę je.
Grzegorz Murzyn. Trzy złote. Cześć kociaki, to ja to co z tym dniem kupy seksem korkiem analnym i analem, bo czekam i nadal nic i dlaczego nie chcecie, żebyśmy dali swoją sperm siki i kupę do buldaka i zjedli, tylko jecie tak o przyjadę do was i was ochłodzę.
Spierdalaj, pedofilu.
Karwasz twarz Barabasz. Trzy złote. Fajnie, że postanowiłeś przedstawić swoją partnerkę. Interesująco to wygląda, jak tak wspólnie śnie spożywacie ogółem posiłek nieboży. A gdzie dzieciątko niboże?
Co, zmiotło cię to, Marek?
Aha.
Cebula. Trzy złote. Dupa będzie palić, dupa będzie palić, dupa będzie palić. Hubert Dobrowolski. Trzy złote.
A mnie głowa zaczęła boleć.
Jesteście żałośni. Jecie zwykłe spaghetti i udajecie, że buldaka jecie, jesteście przyjebami pierdolonymi, macie udowodnić, że to jest buldak.
Chuj ci w dupę, kurwa.
Ignorujemy takich ludzi po prostu.
M A Z E sześćdziesiąt dziewięć. Trzy złote. Wszyscy dobrze wiemy, że to był zwykły makaron nitki jajeczne z keczupem Tortex łagodny zabarwione lekko sosem sojowym X, a wy widzowie wierzycie w ten teatr, nawet mi was nie żal.
O. Ta i by się popłakał od sosu sojowego, weź się w łeb jebnij dałnie.
O.
P O M I D O R sześćdziesiąt dziewięć. Trzy złote. Siema pomidorze sześćdziesiąt dziewięć, mam nadzieję, że sraka będzie ostra.
<laughs> Co ostre?
Aha.
<laughs> Żygać chcesz?
Nie.
Debil jebany.